10 lat miałam, jak straciłam słuch. Szkoła, do której chodziłam, urządziła wycieczkę do Augustowa. To była pierwsza wycieczka. Ja miałam nie jechać, bo ojciec nie miał pieniędzy. To przyszła kierowniczka ze szkoły do domu, do nas i prosiła, żeby ojciec pozwolił mnie jechać. Co miał robić? Sprzedał zboże i dał pieniądze i tak pojechałam. I co ja tam widziałam? Nic. Lasy, jeziora i tyle, i zachorowałam tam. Już wróciłam do domu ciężko chora. Prosto do szpitala w Równem. Miałam silną gorączkę, nic nie pomagałam. Polepszyło się może trochę. Później słuch, ja po prostu nie słyszałam. To ojciec nie mógł się z tym pogodzić. Zawiózł mnie do Lwowa, do szpitala, żeby mnie operację no już zrobili, że to pomoże. Lekarze mówili, że to nie ma nadziei, żeby pomogło. To ojciec się uparł, żeby zrobili operację, to może pomóc. No to zrobili operację. Przycinali mnie tutaj za uszami. Nie pomogło nic. Zupełnie nic nie pomogło. Tak już zostało. Zaczęłam szkołę normalną, powszechną, a skończyłam w zakładzie głuchoniemych. Tam było dobrze, było dużo dzieci. <laughs> Tak szybko rozmawiali, bawili się. <laughs> No, skończyłam szkołę we Lwowie, głuchoniemych. Wróciłam do domu. Co za 2 lata wojna i to wszystko się zaczęło. Ja miałam ze sobą aż do Uzbekistanu, do wyjazdu z Rosji. Tam nasze władze mówiły, żeby nic nie zabierać ze sobą, żeby nic nie pisać na Rosję, bo mogą aresztować. To było co robić. Wszystko się podarło na kawałki, się wyrzuciło. A w Afryce jeszcze było wszystko świeże w pamięci, co się przeżyło. I to w Afryce zaczęłam wszystko pisać. Wszystko, co pamiętałam, prawie wszystko tak samo, jak wpierw pisałam.